Dziś pierwszy odcinek z serii, w którym biorę na tapet ogłoszenia w internecie.
Przyznam, że jak zobaczyłem tę ofertę działki rekreacyjnej w miejscowości Lutek, to stwierdziłem, że jest to po prostu sztos. Otoczenie Puszczy Napiwodzko-Ramuckiej, mało sąsiadów. Działka znajduje się bardzo blisko jeziora, co widzicie, e, oznaczone kwadracik oraz strzałka. Z przodu tylko jeden dom, praktycznie nie widać żadnego sąsiedztwa. Cena jest po prostu niesamowita, bo dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Więc to, co pierwsze zwróciło moją uwagę, to zapis, że jest to działka rekreacyjna i na waszym miejscu w pierwszej kolejności właśnie zapytałbym właściciela tego ogłoszenia, co ma na myśli mówiąc działka rekreacyjna, ze względu na to, że jest ogromna różnica pomiędzy rodzinnymi ogrodami działkowymi, a tym, co jest wpisane na przykład w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego jako zabudowa rekreacji indywidualnej. To drugie oznacza, że tak naprawdę wybuduje się całoroczny dom. To pierwsze niespecjalnie. Po pokazaniu więcej wyświetlił się napis, który Wam zaznaczę, przepraszam, zdanie o tym, że grunt jest objęty miejscowym